W Trzech Króli i przypadający po tym święcie weekend mieszkańcy Leszna i okolic potrzebujący pomocy lekarskiej i pielęgniarskiej będą mogli ją uzyskać w leszczyńskim szpitalu. Przez całą dobę od 18 w czwartek 5 stycznia do godziny 8 rano w poniedziałek 9 stycznia czynna będzie wieczorynka, czyli punkt nocnej i świątecznej pomocy medycznej. Zgłaszać powinni się tam pacjenci, którzy normalnie udaliby się na wizytę do swojego lekarza pierwszego kontaktu. Z kolei z urazami należy udać się na szpitalny oddział ratunkowy. Osoby ze zleceniami na zastrzyki wykonywane w domu powinny o takiej sytuacji powiadomić wieczorynkę i to stamtąd w tych dniach będzie przyjeżdżała do nich dyżurna pielęgniarka. Z kolei ci, którzy na zastrzyki przychodzili do gabinetów zabiegowych w swoich przychodniach, powinni zgłosić się na wieczorynkę. Kontakt telefoniczny z nocną i świąteczną opieką medyczną w leszczyńskim szpitalu możliwy jest pod numerem 65 525 36 70. Przypominamy, że lekarz z wieczorynki może wystawić receptę, zlecenie na zastrzyki oraz także zwolnienie z pracy. Wieczorynka mieści się w budynku szpitala przy ulicy Kiepury 45 na parterze na lewo od wejścia głównego. Do dyspozycji pacjentów jest także teleplatforma pierwszego kontaktu. Dzwoniąc pod bezpłatny numer 800 137 200 uzyskać można przez telefon poradę lekarza, pielęgniarki lub położnej. Rozmowa możliwa jest nie tylko w języku polskim, ale także angielskim i ukraińskim. W wolne dni czynna będzie także bezpłatna całodobowa infolinia Narodowego Funduszu Zdrowia pod numerem 800 190 590, której konsultanci podpowiedzą, gdzie znajduje się najbliższy szpital, punkt nocnej i świątecznej opieki zdrowotnej czy dyżurująca apteka. To o tyle istotne, że w przypadku wieczorynki czy SOR-u nie obowiązuje rejonizacja i z pomocy można skorzystać w dowolnej placówce, najbliżej której akurat się znajdujemy.